Nikogo pewnie nie zaskoczę stwierdzeniem, że urodziłem się po premierze pierwszego Dooma, a jednak mam pewien sentyment do tej serii. Tak naprawdę gdyby nie mądre głowy z id Software, nie mielibyśmy dzisiaj pewnie wielu niesamowitych gier, a także gatunek pierwszoosobowych strzelanek mógłby wyglądać zupełnie inaczej. W sumie mógłby. Nie rozumiem, dlaczego żółw ninja zabija Terminatora Cornholio. Gry jednak muszą się rozwijać. Dlatego też nie zaprzestaliśmy ich tworzenia w latach 90., tylko ciągle rozwijaliśmy, rozbudowując grafikę do pełnego trzeciego wymiaru, stawialiśmy większy nacisk na historię i sprawiliśmy, że gry wideo dzisiaj to jednak ogromny moloch popkulturowej rozrywki. A wszystko znowu dzięki tym zlepkom pikseli przypominającymi twarz, strzelbę czy demona. Miałem ostatnio ochotę zagrać właśnie w ten tytuł, jednak jest z nim związany pewien duży dla mnie problem. Po pierwsze, przez ciągły rozwój gier, starsze tytuły, które nie były planowane do grania na nowszych sprzętach, często po prostu się nie odpalają. Po drugie, przez brak usystematyzowanego sposobu grania, wiele starszych tytułów po prostu trąci już myszką i gra się w nie okropnie. Doom niestety jest jednym z obu tych przypadków, ponieważ całkowicie nie wie, jak reagować na dzisiejsze rozdzielczości, także w dzisiejszych czasach ciężko wyobrazić sobie granie w FPS-a bez myszki. Pierwszą strzelanką, która obsługiwała poruszanie się na klawiaturze i rozglądanie na myszce, był Maraton studia Bungie. Nie ma się też trochę co dziwić. Doom nie był projektowany z myślą o tym, aby patrzeć w górę lub w dół. Tutaj gracz miał patrzeć tylko przed siebie i zabijać cokolwiek mu tylko chciało stanąć na drodze. Taki Duke Nukem 3D idealnie pokazał, dlaczego kiedyś było to problemem, aby spoglądać sobie pod nogi przez wykorzystaną wtedy perspektywę. O perspektywie w starych grach świetny materiał zrobił youtuber pod ksywką Retro Garage. Link znajdziecie w opisie. Nie jestem jednak jedyny, którego ten problem trochę zmęczył, ponieważ w 1999 roku, 2 lata po wrzuceniu kodu źródłowego Dooma w eter internetu, powstała pierwsza iteracja source portu ZDoom, stworzona przez Marisę Hyde. ZDoom dodawał masakrycznie dużą ilość ulepszeń do pierwszego i drugiego losu. Kilka najważniejszych z nich to na przykład swobodne rozglądanie się na myszce, skakanie, pływanie oraz kucanie, konsolę pozwalającą na korzystanie z komend oraz edycji różnych współrzędnych wewnątrz gry, takie samo wsparcie dla wszystkich tytułów stworzonych na silniku Dooma, czyli id Tech 1 i wielu, wielu innych ciekawostek, których zrozumienie w pełni zajęłoby mi o wiele za dużo czasu jak na taki rozrywkowy materiał. W 2017 roku Marisa całkowicie zaprzestała wsparcia dla ZDooma, trzeba jednak ogromnie pogratulować temu, co stworzyła, ponieważ gdyby ZDoom nie poszedł, GZDoom nie mógłby biec. GZDoom natomiast jest tak zwanym forkiem, czyli produktem stworzonym na kodzie swojego poprzednika, który później rozwijał projekt o kolejne dodatkowe funkcje, gdyby tamten został przerwany z różnych przyczyn. Powstał już w 2005 roku przez innego zapalonego programistę Grafa Zala i do dzisiaj jest wspierany nie tylko przez samego twórcę, ale i wiele innych osób na oficjalnej stronie zdoom.org, z której możemy pobrać sam program oraz dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy z forum lub wykorzystać prywatnie więcej dodatkowych możliwości programu, zaglądając na GitHuba projektu i oglądając jego kod źródłowy.
Najważniejsza informacja, jaką trzeba przy pobraniu GZDooma posiadać, to to, że nie jest to darmowa wersja Dooma. Potrzebujemy oficjalnie dystrybuowanej jedynki lub dwójki, aby móc zagrać w ich ulepszone wersje czy zainstalować jakiekolwiek modyfikacje. Żeby przedstawić wam, dlaczego warto z GZDooma korzystać, sprawdziłem trzy wersje Dooma 2. Oryginalną, lekko dopieszczoną przez Bethesdę oraz wersję, która odpala się po odpaleniu GZDooma. Dobra, ale jak GZDoom działa? Po pobraniu i zainstalowaniu, jeśli tylko odpalimy go bez żadnego dodatkowego moda, otworzymy tak naprawdę wersję WAD najnowszej gry na silniku Dooma, jaką posiadamy. Głównie jest to druga część losu, ponieważ ta posiada najwięcej w sobie elementów, które wykorzystuje sam program oraz większość modyfikacji do poprawnego działania. Jeżeli takowej nie posiadamy, odpali się po prostu pierwsza część. Do wyboru będziemy również mieli różne opcje związane z grafiką lub na jakim rodzaju API chcemy odpalić naszą grę. Chyba największą różnicę pokazuje ilość opcji w każdej z wersji. Podstawowy Doom posiada maksymalnie kilka możliwych zmian głośności dźwięku czy wyboru skalowania obrazu. Wersja usprawniona przez Bethesdę dodaje kilka podstawowych na dzisiejsze standardy ustawień, takich jak zmiana rozdzielczości czy przypisanie sobie własnych klawiszy do danej akcji. GZDoom jednak miażdży swoją dostępnością. Tak naprawdę to jest tego tak wiele, że aż trochę boję się ruszać niektórych z tych ustawień, żeby przypadkiem nie zepsuć sobie w żaden sposób gry. Chyba i tak już to kiedyś zrobiłem, ponieważ teraz co chwila wyświetlają mi się jakieś komunikaty. Jednak wciąż uważam, że stało się to jakoś z mojej winy, a nie samego programu. Wiem jednak, że większość z Was nie trafiła na ten materiał, zapewne aby słuchać o różnicach między każdą z wersji. Jeżeli jednak tak jest, to tutaj macie kilka bardziej dogłębnych materiałów, które polecam obejrzeć, jeżeli interesują Was technikalia. Ja natomiast przedstawię Wam teraz kilka najciekawszych moim zdaniem megaładów i totalnych konwersji, jeżeli podstawowy Doom już za bardzo się Wam znudził i chcecie od tego zlepka pikseli czegoś nowego i szalonego. Tak jeszcze zanim to. Totalne konwersje oznaczają modyfikacje całkowicie zmieniające tytuł do takiego stopnia, że nie da rady go nazwać już poprzednim tytułem. Co ciekawe, Doom w wersji Bethesdy również posiada swoje modyfikacje, jednak jest ich wbudowane około 20. GZDoom znowu przewyższa jakąkolwiek inną wersję dzięki swoim możliwościom odpalenia każdej modyfikacji, którą znajdziemy w internecie. Dobrze, czas wreszcie na moje ulubione modyfikacje do Dooma. Alien Eradication pozwala nam wcielić się w cztery różne klasy postaci. Kolonistę, najemnika, pracownika Weyland Yutani oraz bojowego syntetyka. Każda z klas posiada różne uzbrojenie oraz całkowicie inne zadania do wykonania w trakcie swojej mini-kampanii. Syntetyk dla przykładu ma pozbyć się wszystkich obcych z kolonii, podczas gdy pracownik Yutani ma pozbyć się wszystkich kolonistów. Oczywiście w trakcie próbując przetrwać ciągle nadchodzące fale innych kwasolubnych stworzeń.
Castlevania Simon's Destiny to świetna totalna konwersja, wcielamy się w niej w głównego bohatera pierwszej części serii Castlevanii, Simona Belmonta, i odgrywamy całą jedynkę z pierwszej osoby. To, jak pięknie zrobiona została ta modyfikacja, może być wytłumaczone najbardziej przez piękne odbicia na jednej z podłóg w zamku Drakuli. Tak, cieszę się jak dziecko, widząc odbicia w starej grze komputerowej. Bossowie, lokacje oraz przedmioty są tutaj pięknie odwzorowane, a przerobiona muzyka na bardziej rockowe klimaty tylko dodaje kolejne punkty w mojej małej punktacji. Perfekcyjny tytuł na Halloween, jeżeli ktoś nie za bardzo lubi się bać, ale groteska już jest wymagana. Metroid Dreadnought to modyfikacja zmieniająca głównie nas jako główną postać, ponieważ pozwala przejść całego Dooma jako Samus Aran. Zmienione są również dostępne bronie na dodatkowe modyfikacje do naszego podstawowego blastera. Są także dostępne dodatkowe mapy treningowe do sprawdzenia wszystkich ulepszeń oraz jedna multiplayerowa, jednak no ja nie posiadam przyjaciół tak zajaranych Doomem, więc ze smutkiem na twarzy pochodziłem sobie po niej sam. The Legend of Doom to kolejna po Castlevanii konwersja zmieniająca nasze ukochane rozkwaszanie demonów w pierwszą część Legend Zeldy. Również wydaje mi się całe, ponieważ sama Zelda jest okropnie trudną dla mnie grą pod względem ogarnięcia, co się w niej robi, jednak wydaje mi się tutaj wiernie odwzorowana, aż do tego stopnia, że jeżeli otrzymamy obrażenia, główny bohater traci możliwość strzelania ze swojego miecza i pozostaje nam trochę bezsensowne machanie. Hocus Pocus Doom to kolejna próba zremasterowania starej dosowej gry do pełnoprawnej nowej strzelanki. Tym razem jest to Hocus Pocus od studia Apogee. Nawet nie wiedziałem, że taki tytuł istnieje, więc po prostu myślałem, że jest to pełnoprawny tytuł stworzony od zera. Sterujemy w nim chętnym do zostania magiem człowiekiem, który musi wykazać się męstwem i odwagą, pokonując kolejne poziomy i walcząc z różnymi potworami, aby pokazać swemu nauczycielowi, że jest wart zostania pełnoprawnym czarodziejem. Całkowicie od zera natomiast stworzony został Countryside. Obumarły świat, świetny klimat oraz poczucie, że choć mamy broń palną, to jest ona trochę ciężka w obsłudze i zawsze musimy mieć się na baczności. Bardzo chciałbym polecić ten tytuł, jednak ma on jeden ogromny problem. No jeden ogromny i drugi trochę mniejszy. Wszystko w tej grze wygląda identycznie, a przynajmniej takie się wydaje na pierwszej planszy, z której miałem problem, żeby się w ogóle wydostać, ponieważ każdy zakręt wyrzucał mnie prosto w te same odcienie szarości i brązu. Jeżeli jednak odnajdujecie się właśnie w takich klimatach, polecam serdecznie sprawdzić sobie właśnie tego moda. Trench Foot to modyfikacja tego samego twórcy, jednak jeżeli chcecie w tym klimacie rozpocząć od totalnej jatki, to właśnie ten mod powinien wam bardziej przypasować. Jeżeli ostatni Splatterhouse na PlayStation 3 czy Xboxa 360 nie przypadł wam do gustu, Splatterhouse 3D powinien nadrobić wszystkie stracone lata bez waszego ulubionego potworka w masce hokejowej. Do dyspozycji otrzymujemy pięści, kij baseballowy, piłę, czy też dla stópkarzy piękną girkę naszego napakowanego jegomościa.
Najciekawsze zostawiłem na koniec. The Inquisitor 3 to totalna konwersja zmieniająca strzelanie do czego tylko popadnie w pełnoprawne RPG z krwi i kości. Dodam, bardzo trudne, ponieważ sposób, w jaki zostały stworzone same okna dialogowe, trochę kuje w oczy i ciężko było mi się do niego przyzwyczaić. Ale jeżeli dacie radę to przeboleć, to tytuł ten może sprawić wam masę radości, a jako że jest to część trzecia, to dodatkowo macie dwie poprzednie do ogrania i cieszenia się wieloma godzinami tekstu i siekania potworów w średniowiecznym stylu. I tak oto doszliśmy do końca dzisiejszego materiału. Modyfikacje, które tutaj wam zaprezentowałem, to jest tak naprawdę tylko wierzchołek góry lodowej i o nich samych mógłbym zrobić pojedyncze materiały. Jeżeli chcielibyście takie kiedyś obejrzeć, to napiszcie w komentarzach. Mógłbym serio znaleźć dziesiątki kolejnych wartych przetestowania modyfikacji zamieniających poczciwego dziadka Dooma w Sonika, zmieniającego w pełnoprawny tytuł 3D, w horror, czy o najbardziej znanym Brutal Doomie nie wspominając. Cały ten temat to wielka kopalnia odkryć i naprawdę polecam wam zagłębić się samemu w to niesamowite cudo na stronach typu ModDB, gdzie znajdziecie tysiące modów, od prostych zmian kosmetycznych, po takie, które sprawią, że nikt wam nie uwierzy, że to, w co aktualnie gracie, to faktycznie był kiedyś Doom. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, do następnego i cześć!